Po 8 godzinach rejon pożaru Eldorado jest 2 razy większy. Strażacy z Perris ratują domy w Oak Glen. Mają mało wody, więc nie mogą sobie pozwolić na błędy. Pośpieszcie się, ogień zbliża się do zabudowań. Schodzi po zboczu. Dotarł do domów przy moście. Po tej stronie też jest. Strażacy z Perris nie mogą liczyć na wsparcie z lądu ani z powietrza. Zostały im 2 tony wody, a muszą obronić dom i sad. Z tamtej strony już się pali. Musimy ocalić budynki. Uważajcie na to drzewo i na tamte.
We're listening to the radio.
Mówili przez radio, że ogień przemieszcza się tak szybko, że nie da się przed nim uciec.
That the fire is moving very fast, faster than anyone can run. I get a little nervous. I get scared for a brief second.
Obleciał mnie strach, ale skupiłem się na tym, co trzeba zrobić.
Half a second passes and say, all right, what needs to be done? What needs to be handled?
Woda.
No water?
Nie ma wody? Nie. Skończyła się woda. Za chwilę 15-metrowe płomienie odetną jedyną drogę ucieczki. Wycofajmy się. Nie mamy wyjścia.